Rozpoczął się Kongres Polskiej Prowincji. Kongres ze swojej natury brzmi dość poważnie. Co to właściwie jest?
Bo to dosyć poważne wydarzenie. Raz na kilka lat się odbywa, gromadzi reprezentantów wszystkich wspólnot prowincji, wspólnot z Polski, z zagranicy. No i celem kongresu jest wyznaczenie jakiejś, jakiegoś kierunku, proszenie przede wszystkim Ducha Świętego, aby nas zainspirował do tego, abyśmy podzielili się naszym życiem, naszymi troskami misyjnymi i po to, żeby na nowo w sobie ten zapał misyjny ożywić w jakimś konkretnym celu.
Jesteśmy w Kodniu, który dla polskiej prowincji jest bardzo znaczący, przede wszystkim dlatego, że jest tu sanktuarium maryjne. No i to połączenie kongresu, miejsca obecności Maryi. Dlaczego?
No właśnie, hasłem tegorocznego kongresu jest przeżywanie naszej misji oblackiej z Maryją i jak Maryja. Matka Boża jest patronką naszego zgromadzenia, jesteśmy oblatami Maryi Niepokalanej i jakoś poczuliśmy w tym trudnym czasie pandemii i tym czasie, który przed nami, czasie po pandemii, że będziemy potrzebowali jakiejś mocnej inspiracji dla naszego zaangażowania misyjnego. I gdzież można tej inspiracji bardziej szukać, jak no właśnie w przykładzie Matki Bożej, która no, została przez Pana Boga wybrana do tego, aby dać światu Jezusa. Tak jak wierzymy, każdego człowieka, który do niej się zwraca, do Jezusa prowadzi i niczego innego nie pragniemy dla naszego życia i powołania jako misjonarze, jak właśnie w ten sposób naśladować Maryję, przybliżać Boga, Jezusa ludziom i do Niego prowadzić. Czasy są niełatwe i dlatego potrzebujemy takiej mocnej inspiracji.
Dlatego w te, w te dni zapraszamy Was do tego, byście nam towarzyszyli w naszych mediach społecznościowych, zaglądając na oblaci kropka p l, a przede wszystkim towarzyszyć, towarzyszyć nam modlitwą.
Bardzo o to proszę i z góry za tę modlitwę dziękuję, żeby owoce kongresu naprawdę objawiły się w naszym codziennym życiu w polskiej prowincji, na wszystkich misjach, we wszystkich naszych domach zakonnych. Bóg zapłać.